Skocznia Boża tego ogółem Willingen już za nami. W tym tygodniu czekały nas zawody kobiet, mężczyzn oraz miksty. Jak było? Odpowiedź znajdziecie tutaj. Cześć Państwu, Rudek z tej strony, a to 11. odcinek Punktu HS. Największa skocznia duża w kalendarzu Pucharu Świata to możliwość skoku powyżej 150 metrów i lądowania na tej odległości telemarkiem. W tym roku można było obejrzeć chociażby skoki Yuki Ito czy Ryoyu Kobayashiego. W tygodniu dowiedzieliśmy się, że do treningów na skoczni wrócił Kamil Stoch. Zachwycony jego próbami był chociażby Apoloniusz Tajner, twierdząc, że z dwóch rozbiegów niżej potrafił przeskakiwać resztę ekipy. Z kwarantanny wrócili również Kubacki, a Piotrek Żyła, który z początku był wtórnie pozytywny, otrzymał dwa negatywy, przez co został dołączony do czwórki z początków wystawionej na Willingen. W środku tygodnia przyszła również informacja, że chorążymi naszej drużyny będą Zbigniew Bródka oraz Natalia Czerwonka. Poza tym dzięki zdziesiątkowanej rumuńskiej ekipie, która ostatecznie zrezygnowała z wystawienia skoczka narciarskiego w Pekinie, reprezentacja USA mogła dowołać Deckera Deana. Co za tym idzie, kompletując czwórkę do drużynowego konkursu. Finowie nie wykorzystają pełnego składu i do Chin wysyłają tylko dwóch skoczków, Antiego Aalto i Niko Kytosaho. Jeżeli chcecie film o kadrach, to przejść i ich potencjalnych szansach na medal, komentarze wasze. Piątek to czas serii treningowych, konkursu drużyn mieszanych oraz prologu panów. Pierwszą serię próbną wygrał Cene Prevc, skacząc pół metra przed 150 metrem. Drugi był Geiger, trzeci Lovro Kos. Polacy przyzwoicie, może poza Żyłą, ale no cóż. W drugiej rundzie nasi skoczkowie zgarnęli już 2/3 pudła. Wygrał Stoch przed Żyłą i Lovro Kosem, szósty Dawid Kubacki. O 16 rozpoczął się konkurs drużyn mieszanych. Nasi w składzie Kinga Rajda, Piotrek Żyła, Nicole Konderla i Dawid Kubacki. W pierwszej grupie na prowadzenie wyszła Japonia dzięki skokowi Yuki Ito. Kinga Rajda, skacząc zaledwie 98 metrów, dała nam siódme miejsce na 9 ekip. W drugiej grupie wśród Polaków świetnie spisał się Piotr Żyła, skacząc 141 metrów. Równie daleko skoczył również Halvor Egner Granerud. Przed trzecią częścią prowadziła Słowenia dzięki 133 metrom Cene Prevca. Polacy awansowali na piąte miejsce. Grupa trzecia, a tam Nicole Konderla nie doleciała do 90 metra. Warto odnotować loty na 132 Silje Opseth, 124,5 Urszy Bogataj i 144,5 metra Marity Kramer. Spadliśmy na szóste miejsce. Wiatr zaczął wypaczać warunki, o czym przekonał się Dawid Kubacki, skacząc zaledwie 119,5 metra. Słoweńcy zaczęli odjeżdżać reszcie dzięki 141 metrom Laniszka. Na drugie miejsce wskoczyli Norwegowie dzięki Lindvikowi i jego lądowaniu na 138 metrze. Trzecie miejsce to już Niemcy. Polacy po pierwszej serii na szóstym miejscu. Druga seria wyższa belka, a Kinga Rajda zaledwie 94,5 metra. Dużo lepiej Yuki Ito dzięki 129,5 metrom. Równać próbowały jej Althaus 127 metrów i Klinec 125 metrów. Po piątej grupie mieliśmy prawie 220 punktów straty do rozgrywających swoje własne zawody Słoweńców. W szóstej kolejce najdalszym skokiem popisał się Żyła i Eisenbichler. Obaj panowie skoczyli po 129 metrów. Granerud i Cene Prevc zaledwie pół metra dalej. Nasza pozycja ustabilizowała się na pewnym szóstym miejscu. 16 skoków do końca, belka przeniesiona do lasu i Josephine Pagnier prawie przekroczyła punkt K. Zabrakło jej 4 metrów. W swojej lidze gwiazdy damskich skoków 132,5 Opseth, 137 Kramer i 131 Bogataj. W ostatniej grupie świetnie spisał się Kubacki, skacząc aż 137 metrów. Kapitalny lot oddał Lindvik o pół metra, przeskakując HS. A Anže Lanišek przypieczętował miażdżącą przewagę Słoweńców nad resztą. Drugie miejsce Norwegów, trzeci Austriacy, dzięki Kraftowi, który wyprzedził Niemców o 0,9 punktu. Polacy na szóstym miejscu. Reasumując konkurs, wygrałaby Marita Kramer przed Lindvikiem, Laniszkiem i Żyłą. Gdyby nie śmieszne warunki, ten konkurs można by było uznać jako interesujący. Po konkursie mikstów przyszła pora na prolog dla panów. Jako że zgłoszono zaledwie 47 skoczków, niepotrzebne były kwalifikacje. Świetne skoki oddali polscy skoczkowie. Mieliśmy ich aż 4 w dziesiątce. Wygrał Stoch przed Huberem i Laniszkiem. Czwarty Żyła, siódmy Kubacki, dziewiąty Paweł Wąsek. Sobota to czas konkursu kobiet i mężczyzn. U pań startowało 28 zawodniczek. Zwyciężyła Marita Kramer przed Katariną Althaus i Emą Klinec. Polki 21 Konderla i 23 Rajda. Przyszedł czas na panów, pięciu naszych w konkursie. W pierwszej fazie zawodów świetnie spisał się Markus Müller, ale wśród morza podskoków na 100-110 metrów to była dobra odległość. Wśród tych dziadowskich skoków znalazły się również te Polaków Stefana Huli, Pawła Wąska i Dawida Kubackiego. Pierwszy warty odnotowania skok to 132 metry Jelara. 8 metrów i 9,1 punktu dołożył mu Severin Freund.
Przypomniał nam on swoje lata świetności tym skokiem. Po nim 130 metrów żyły, co dało mu piątą lokatę. Chwilę później 15 metrów krócej skoczył Stoch, co skończyło się dziewiątą lokatą. Farta do wiatru mieli Niemcy. 125,5 metra Konstantin Schmidt, co po przeliczeniu składowych dało mu miejsce numer 4 oraz drugą lokatę Laje po 136,5 metrowej odległości. Wtórowali im Kos i Yukiya Sato. Mając w pamięci piątkowy upadek, Timi Zajc sklepał zeskok siarczyście na 105 metrze, wpuszczając Kubackiego i Lacknera do drugiej rundy. Freunda z prowadzenia zepchnął dopiero Marius Lindvik. Przyzwoicie skoczył Huber, słabiutko Kraft. Pół metra krócej od Zajca przydzwonił Lanišek. Do udanych tego konkursu nie mogą zapisać Eisenbichler i Geiger. Fakt, awansowali oni do drugiej rundy, ale ledwo, ledwo po słabych wynikach. Walkę o prym stoczyli ze sobą Granerud i Kobayshi. Jako że druga runda została odwołana, wygrał Japończyk przed broniącym kuli Granerudem i Lindvikiem, Freund czwarty. Polaków ostatecznie sklasyfikowano dwóch, 21 Stocha i 27 Kubackiego, ex aequo z Tomasem Lacknerem. Podsumowując, Kobayshi wyprowadził cios w walce o kryształową kulę, odbierając żółtą koszulkę Geigerowi. Jeżeli zastanawiacie się, co z żyłą, to momencik. Po sobotnich zawodach, gdy chcieliśmy już bić dobrym humorkiem po ludziach, że nasi mogą wreszcie się odbudowywać, wyszła bomba. Otóż nasz były trener postanowił wbić naszym skoczkom nóż w plecy. Stefan Horngacher postanowił oprotestować nowe buty firmy Nagaba zastosowane przez polskich skoczków w czwartek, piątek i sobotę. Z tej okazji wpłacił 500 franków oraz złożył oficjalny protest, który FIS postanowił zaakceptować. Mało tego, w niedzielę oberwało się też Yuki Sato za szerokość nart. Ja mam jednak pytanie do wszystkich tych, którzy nazywają Stefana świnią, niemiecką szują, czy jeszcze gorzej. A czego wyście się spodziewali? Sentymentów? Co z tego, że Horngacher trenował naszych jeszcze 3 sezony temu? Co z tego, że ma dalej dobry kontakt z Kamilem Stochem, Piotrkiem Żyłą czy Grześkiem Sobczykiem, z którym nieraz zbijał żółwia, gdy któryś z Polaków dobrze skoczył? To przestaje mieć znaczenie w momencie, gdy dochodzi do walki o najcenniejsze medale niejednokrotnie w całej karierze skoczka, a takimi są pewnie medale olimpijskie. Horngacher obecnie trenuje Niemców i to po ich stronie stać będzie, co jest w sumie, jakby nie patrzeć, logiczne. Mówiłem już o tym w 7. HS-ie w przypadku noty za jeden ze skoków Eisenbichlera w Garmisch-Partenkirchen. Stefan Horngacher zawsze stanie za swoimi murem i będzie tak długo ich bronić, dopóki mu się to uda. Pogódźcie się z tym faktem na Boga.
Marita Kramer przed igrzyskami znowu okazała się pozytywna, więc mogła zapomnieć o występie w niedzielnych zawodach w Willingen. Pod znakiem zapytania stoi też jej wyjazd do Pekinu. Odizolowano całą austriacką reprezentację, przez co wystąpiły zaledwie 23 zawodniczki. Wygrała Nika Križnar, skacząc aż 151 metrów. Druga była Katarina Althaus, trzecia Aleksandra Kustowa po kolejnym 150-metrowym locie. Polki sklasyfikowano ex aequo na 22 miejscu z notą 0,0 punktu. Mają szczęście. O 15:15 zaczęła się rywalizacja panów. Pierwsze skoki, które warto odnotować w konkursie, to 121,5 Bażenowa i 124,5 Bresadoli. 125 metrów skoczył Stefan Hula, niestety nie ustał tej próby. Świetny skok oddał Thomas Lackner, 141 metrów pozwoliło mu bardzo długo prowadzić. Zmienił go dopiero Daiki Ito, skacząc 144,5 metra. W międzyczasie Paweł Wąsek przepadł w odmętach przeciętności, a Dawid Kubacki oddał wreszcie taki skok, który ostatecznie dał mu miejsce w top 10 po pierwszej serii. Po Ito przybulili Żyła, Stoch i Schmidt. Kolejnymi superlotami były dopiero 144 metry Yuki Sato oraz aż 148 metrów Cene Prevca. W szerokiej czołówce swoją dobrą formę potwierdzili Eisenbichler, Lindvik i Geiger. Kobayshi nie doleciał nawet do punktu K. Po pierwszej serii prowadził Cene Prevc przed Daiki Mito i Markusem Eisenbichlerem. Jedynym Polakiem w 30 był 10. Dawid Kubacki. Druga runda zaczęła się od przyzwoitej próby na 125,5 metra Bażenowa i upadkiem Bresadoli. Od Naokiego Nakamury zaczęto już latać poza punkt K. Na lufę pod narty natrafił Kraft, dzięki czemu przypomniał nam starego siebie sprzed 2 i 5 sezonów, skacząc prawie 150 metrów. Konkretem próbowali odpowiedzieć Lovro Kos i Ryoyu Kobayshi, ale tylko temu drugiemu się to udało. Japończyk wylądował na 152 metrze w kapitalnym stylu. Zaraz po nim Zajc skoczył 137 metrów i w sumie to nie wspominałbym o tym wyczynie niepokornego Słoweńca, gdyby nie fakt idiotycznej decyzji jury o obniżeniu belki. Bo ta decyzja zbetoniałych dziadów w połączeniu z warunkami wytransferowała Kubackiego, Hubera, Sato czy Eisenbichlera z dziesiątki. Z okolicznościami poradzili sobie za to Granerud, Geiger i Lindvik. Ostatecznie wygrał Marius przed Karlem Geigerem i Cene Prevcem, Ryoyu Kobayshi czwarty, Kubacki 14. Podsumowując, tego weekendu nie powinno być. Zawody powinny zostać odwołane, a FIS wypłacić rekompensaty reprezentacjom za zmarnowanie cennego czasu przed igrzyskami. Skokiem weekendu jest dla nas skok Ryoyu Kobayashiego z niedzielnego konkursu na 152 metry. Była to przepiękna próba. Chciałbym takich prób oglądać więcej.
In plus na pewno Ryoyu, Geiger i Lindvik. In minus Horngacher, Polacy i Fis. Dzięki serdeczne za oglądanie. Był to kolejny punkt HS. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, dajcie nam suba. Zapraszam do karty informacje, gdzie znajdziecie wszystkie nasze linki. W punkcie HS widzimy się dopiero po igrzyskach. Mam nadzieję, że będę miał czas, żeby zrealizować dla Was inne filmy właśnie w czasie igrzysk. Mówił do Was Rudek. Na razie, cześć.